Czy w ogóle warto zagłębiać się w styl, który na pierwszy rzut oka zupełnie nas nie pociąga? Istnieje opinia, że metysi wśród ludzi i mieszanki ras w świecie zwierząt bywają najpiękniejsi i najbardziej interesujące. Wnętrza również nie są tu wyjątkiem. Żadne naprawdę dobre wnętrze nie powstaje z niczego. Witam Was serdecznie, z tej strony Karina Romańska, architekt wnętrz, a Wy jesteście na moim kanale na YouTubie. To kolejne wideo z serii Style we wnętrzach, w której przyglądamy się bliżej różnym kierunkom w designie i ich niuansom. Pod koniec poprzedniego filmu o stylu contemporary umówiliśmy się, że w komentarzach zaproponujecie styl, który powinnam omówić jako następny. Nagrałam już materiał o stylu dopaminowym, a dziś przyszła pora na art deco. Myślę, że w tej serii będę przeplatać style bardziej współczesne z klasycznymi. Wnętrze może mieć jedną główną bazę, na przykład minimalizm albo klasykę, ale jednocześnie zawierać dziesiątki elementów zapożyczonych z innych stylów. To właśnie one nadają mu głębię, złożoność i charakter. Studiując różne kierunki stylistyczne, po pierwsze możecie odkryć w sobie coś nowego i ze zdziwieniem zauważyć, że podobają Wam się zestawienia, których wcześniej zupełnie się po sobie nie spodziewaliście. A po drugie, nauczycie się świadomie łączyć elementy różnych stylów, zrozumieć ich pochodzenie i umiejętnie adaptować je do własnej estetyki. Art deco, jako styl niezwykle wyrazisty, dorobił się całej masy stereotypowych skojarzeń. Chicago, gangsterskie tematy, mężczyźni w smokingach, kobiety w piórach, najlepsze hotele Nowego Jorku, Wielki Gatsby. Cały blask i luksus Stanów Zjednoczonych z początku dwudziestego wieku. Tymczasem Art Deco wbrew powszechnemu przekonaniu nie narodziło się w U S A, lecz we Francji w latach dwudziestych dwudziestego wieku. To kierunek nie tylko w projektowaniu wnętrz, ale w sztuce w ogóle. Sama nazwa Art Deco oznacza sztukę dekoracyjną i właśnie tak została określona podczas paryskiej wystawy w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Jak każdy styl, a szczególnie style dwudziestego wieku, Art Deco nie powstało w próżni. Ukształtowały je trzy główne nurty. Pierwszym z nich był tradycyjny europejski neoklasycyzm. Mówiąc prościej, klasyka europejska. Przejawiało się to w symetrii, w zastosowaniu klasycznych detali, sztukaterii sufitowej, gzymsów i rozet. Właśnie dlatego, mimo swojej dekoracyjności i pewnej teatralności, Art Deco do dziś postrzegany jest jako styl o wyraźnie klasycznym charakterze. Drugim nurtem, który miał ogromny wpływ na Art Deco, był modernizm, a dokładnie secesja czy Art Nouveau, popularny w Europie od końca dziewiętnastego wieku. Charakteryzowały go obłe linie, miękkie formy oraz odejście od surowej, klasycznej geometrii. Do tego dochodziły ultranowoczesne, jak na tamte czasy, awangardowe kierunki w sztuce, takie jak kubizm czy futuryzm, czyli współczesne inspiracje, które zaczęły kształtować nasze rozumienie architektury i designu.
W gruncie rzeczy art deco to eklektyzm początku dwudziestego wieku. Z jednej strony oparty na tradycji, z drugiej niezwykle nowoczesny, progresywny i uwielbiany przez artystyczną bohemę. Jego pewna teatralność wynika z faktu, że narodził się po pierwszej wojnie światowej. Powojenne wnętrza często stawały się bardziej odświętne, efektowne i wręcz sceniczne. Ludzie mieli potrzebę uczestniczenia w czymś radosnym, wyjątkowym i celebrującym życie. Rozłóżmy więc styl art deco na czynniki pierwsze i zobaczmy, z czego tak naprawdę się składa. Przygotowaliśmy też dla Was specjalne e-booki o łazience i kuchni. To praktyczne przewodniki, w których krok po kroku prowadzimy przez wszystkie etapy projektowania. Od układu funkcjonalnego i ergonomii, przez planowanie hydrauliki, wybór materiałów wykończeniowych, sprzętów A G D dla kuchni i armatury łazienkowej, aż po oświetlenie, przechowywanie i unikanie najczęstszych błędów. Znajdziecie w nich również checklisty, które ułatwią planowanie oraz kilka przykładów naszych projektów łazienek i kuchni wraz z analizą przestrzeni. W e-booku o łazience dodatkowo przygotowaliśmy rozdział o kolorach i przykładowych połączeniach materiałów, które możecie zastosować w swoich łazienkach. Te e-booki są dla osób, które chcą uniknąć kosztownych błędów, zaoszczędzić czas i nerwy, a jednocześnie cenią sobie jakość i wygodę przy planowaniu remontu, zarówno łazienki, jak i kuchni od podstaw. Szczegóły znajdziecie klikając w link pod wideo albo w pierwszym przypiętym komentarzu. Przede wszystkim były to materiały maksymalnie luksusowe, szlachetne oraz metale. Kość słoniowa, heban, lakierowane na wysoki połysk drewno, brąz i złoto. Niemal wszystkie elementy od wykończenia ścian były zdobione, malowane, uzupełniane masą perłową lub metalicznymi detalami. Jednak art deco wyróżnia się nie tylko metalicznym blaskiem, lecz przede wszystkim swoimi charakterystycznymi ornamentami, złożonymi, nieoczywistymi, o bardzo wyrafinowanej strukturze. I to właśnie ten element możecie w różny sposób wprowadzić do swoich wnętrz, aby nadać im dekoracyjności i charakteru. We wnętrzach art deco możemy wyróżnić trzy główne grupy ornamentów. Pierwsze to ornamenty geometryczne, oparte na kołach, kwadratach oraz promieniach wychodzących z jednego punktu. Nie jest to jednak abstrakcja w rozumieniu współczesnej architektury czy konstruktywizmu. To symetryczne, niemal mechaniczne struktury. W tamtym okresie rozpoczął się intensywny rozwój techniki i przemysłu. Jeśli dziś pragniemy być bliżej natury, co widać we wnętrzach i wzornictwie mebli, to sto lat temu ludzie byli zafascynowani maszynami. Ornamenty inspirowane były uproszczonymi kołami zębatymi, dźwigniami, koncentrycznymi okręgami. Można było spotkać nawet wzory przedstawiające lokomotywy parowe czy pierwsze samochody. Wszystko było podporządkowane symetrii. Art deco wciąż wyrastało z klasyki, a epoka świadomej asymetrii miała dopiero nadejść.
Można powiedzieć, że był to high-tech początku dwudziestego wieku. Historycy sztuki określają art deco mianem epoki zespolenia człowieka i maszyny. Techniczne ornamenty najczęściej pojawiały się na frontach szaf, drzwiach, boazeriach, panelach drewnianych oraz w formie wzorów na tkaninach. Drugi typ ornamentów, co może wydawać się zaskakujące, to motywy roślinne. Liście, kwiaty lotosu i ptasie pióra. Również tutaj forma była zdyscyplinowana, geometryczna i nieco techniczna. Warto zaznaczyć, że ornamenty inspirowane naturą były znacznie popularniejsze w Europie. W Stanach Zjednoczonych nie przyjęły się w takim stopniu. Trzecią grupę stanowią elementy egzotyczne. Tropikalne zwierzęta, kwiaty, motywy dżungli, wzory etniczne charakterystyczne dla południowych kolonii. W tym miejscu art deco styka się ze stylem kolonialnym oraz zapowiada przyszły styl fusion. Dalekie podróże stały się wówczas możliwe i dostępne nie tylko dla wojskowych czy uczestników ekspedycji naukowych, ale również dla biznesmenów. Pojawiło się coraz więcej transkontynentalnych liniowców, a odległy, tropikalny świat stał się bliższy i bardziej oswojony. Istnieje jeszcze czwarty typ ornamentów, inspirowany mistyką dawnych cywilizacji, a w szczególności starożytnym Egiptem. Pojawiały się motywy słońca oraz boga słońca Ra. Reliefowe kompozycje autorstwa Jeana Dunanda, jednego z najbardziej rozpoznawalnych artystów tamtego okresu, stały się podstawą wzorów wykorzystywanych na tkaninach. To również bardzo charakterystyczny element stylu art deco. Art deco wywodzi się z klasyki, dlatego zasada oświetlenia ogólnego jest dość czytelna i tradycyjna. Najczęściej mamy jeden żyrandol w centrum pomieszczenia oraz kinkiety na ścianach, choć w praktyce światła jest zdecydowanie więcej. Światło ma za zadanie podkreślać połysk metali i sprawiać, że materiały zaczynają pracować. Pojawiają się więc lampy podłogowe i stołowe, które nie stoją przy łóżku wyłącznie z powodów praktycznych, ale są pełnoprawnym elementem dekoracji. Jeśli myślicie o aranżacji oświetlenia w stylu art deco u siebie, to kluczowa jest przede wszystkim symetria. Oprawy mogą mieć materiałowe abażury i rozbudowane dekoracyjne podstawy, na przykład w formie metalowej, reliefowej wazy albo szklanej konstrukcji przypominającej futurystyczny kwiat. Przy okazji przypominam, że nasze biuro od ponad siedmiu lat zajmuje się projektowaniem wnętrz o dowolnym stopniu skomplikowania. Pracujemy w Krakowie oraz na terenie całej Polski, a wielu naszych klientów zgłasza się do nas również z zagranicy. Mamy w pełni dopracowany system pracy zdalnej i z powodzeniem realizujemy zarówno projekty stacjonarne, jak i online. Wszystkie dane kontaktowe znajdziecie w opisie pod tym filmem. Możecie przejść na naszą stronę internetową i zostawić zapytanie o niezobowiązującą wycenę interesującego Was projektu. W stylu art deco dominują meble o rzeźbiarskim charakterze i zaokrąglonych formach. Nawiązują one nieco do neoklasyki, ale w bardziej nowoczesnym jak na swoje czasy wydaniu.
Tradycyjna pikowana tapicerka ustępuje miejsca wersjom dekoracyjnym, które mogą powtarzać linearne lub tropikalne ornamenty. Niektóre elementy wyposażenia, na przykład fotele, bywają celowo teatralne, niczym designerski, baśniowy tron. Wspominaliśmy już o czterech typach ornamentów charakterystycznych dla art deco. Mogą one pojawiać się zarówno w formie malowideł ściennych, geometrycznych wzorów na dywanach i jako reliefowe fronty mebli. Lustra oraz ramy obrazów bardzo często przyjmują formy wielokątów albo motywów promienistych. Omówiliśmy, jak wygląda klasyczny art deco oraz w jaki sposób można dziś wykorzystać jego elementy we współczesnych wnętrzach. Trzeba jednak jasno powiedzieć, art deco to jeden z najdroższych w realizacji i najbardziej pokazowych stylów. Wymaga nie tylko dużego budżetu, ale także sporych przestrzeni i wysokich sufitów. Dlatego pełna stylizacja art deco bardzo często kończy się nieudaną imitacją. Mieszanie przypadkowych pomysłów, luster i elementów klasycznych sprawia, że wnętrze zaczyna przypominać sztuczny i wręcz zabawkowy domek dla lalek. Są tu właściwie dwie drogi. Pierwsza to pełna historyczna rekonstrukcja z prawdziwym rozumieniem dekoru i materiałów, o których mówiliśmy. Druga to wprowadzenie pojedynczych, dekoracyjnych akcentów art deco do wnętrz nowoczesnych lub klasycznych. Nawet jeśli takie połączenia będą nie do końca precyzyjne i dość spontaniczne, całość nadal może wyglądać spójnie. Sprawia wrażenie naturalnej ewolucji wnętrza w konkretnej rodzinie. Można oprzeć się na symetrycznej geometrii, zastosować charakterystyczne ornamenty we frezach frontów szaf lub w płytkach, dodać delikatne mosiężne akcenty w oprawach oświetlenia, klamkach czy ramach. Świetnie sprawdzają się także meble o zaokrąglonych liniach oraz ich nowoczesne interpretacje, a tych na rynku jest dziś naprawdę dużo. Obłe formy, geometria na dywanie i wyraźna symetria to bardzo dobry przykład udanej integracji stylu. Art deco najlepiej łączy się z estetykami bliskimi mu czasowo, modernizmem, europejską klasyką czy stylem contemporary, o którym już wspominaliśmy. Można też sięgać po elementy z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Jeśli mówimy o detalach, a art deco to przede wszystkim detale, warto trzymać się jednej logiki ornamentu, albo roślinnej, albo technicznej. Teoretycznie można wzbogacać elementami art deco nawet ultranowoczesne style, w tym minimalizm. Obecnie bardzo popularne są minimalistyczne lampy inspirowane formami art deco. Najtrudniej natomiast połączyć art deco z nurtami, które ideologicznie stoją daleko od demonstracyjnego luksusu, na przykład ze stylem skandynawskim, który również już omawialiśmy. Na koniec napiszcie proszę w komentarzach, jak postrzegaliście art deco przed i po tym filmie. Czy wasze podejście do tego stylu się zmieniło? To może być bardzo ciekawy temat do dyskusji. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. Do zobaczenia w nowym filmie.